Wysokie potencjalne konsekwencje.
Something is not important if it has low or no consequences.
Coś nie jest ważne, jeśli ma niewielkie albo żadne konsekwencje.
Warren Buffett was once asked why he was so successful.
Kiedyś Warrena Buffetta zapytano, dlaczego odnosi aż tak wielkie sukcesy.
Second richest man in the world.
To drugi najbogatszy człowiek na świecie.
Started with nothing.
A zaczynał z niczym.
And he said, my secret is that I say no to everything.
On odpowiedział, moim sekretem jest to, że wszystkiemu odpowiadam nie.
I say no to everything that has low or no consequences.
Mówię nie wszystkiemu, co ma niskie lub zerowe konsekwencje.
So I have time to focus on only those things that have big potential consequences.
Żebym miał czas skupiać się tylko na tych rzeczach, które mają poten- potencjalnie wysokie, duże konsekwencje.
He spends eighty percent of each day studying and learning new ideas,
On przez osiemdziesiąt procent czasu każdego dnia uczy się i studiuje nowe pomysły.
studying his next investments.
Bada kolejną możliwość inwestycyjną.
eighty percent of every day he is working with his mind.
Przez osiemdziesiąt procent każdego dnia pracuje swoim umysłem.
So of all the th- things that have consequences, thinking has the greatest of all.
A więc ze wszystkich rzeczy, które mają jakieś konsekwencje, myślenie jest największą rzeczą.
You see, the quality of your thinking determines the quality of your choices and decisions.
Od jakości twojego życia, twojego myślenia zależy jakość twoich decyzji i twojego życia.
Your, your entire life is the result today of your previous choices and decisions.
Całe twoje dzisiejsze życie jest rezultatem i konsekwencją twoich wcześniejszych decyzji i wyborów.
The only way you can improve your future is by making new choices and better decisions.
Możesz poprawić swoją przyszłość wyłącznie przez to, że podejmujesz nowe decyzje i dokonujesz nowych, lepszych wyborów.
And your choices and decisions determine your actions.
Od twoich decyzji i wyborów zależą twoje działania,
And your actions determine your results.
a od twoich działań zależą rezultaty.
And your results are everything.
A twoje rezultaty to jest wszystko, co się liczy.
In our world today, all that matters is results.
W dzisiejszym naszym świecie liczą się wyłącznie rezultaty.
In work, in pay, in income, results are everything.
Jeśli chodzi o pracę, o dochody, rezultaty są wszystkim.
People say, I want to earn more money.
Ludzie mówią, chcę zarabiać więcej.
I say, well, get more results.
No to uzyskaj lepsze rezultaty.
Oh no, I just want to get more money. No, no more results.
Nie, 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 ja chcę tylko więcej pieniędzy, nie więcej rezultatów.
Those, these people work for the government.
A ci ludzie pracują na państwowych posadach.
All right. Well, there's three forms of thinking I want to share with you.
Chcę wam opowiedzieć o trzech formach myślenia.
I've just written a new book on thinking.
On thinking.
Thinking.
Właśnie napisałem nową książkę na temat myślenia właśnie.
And I, I find that top people think differently from average people.
Okazuje się, że czołowe jednostki myślą w inny sposób niż większość ludzi.
Rich people think very differently from poor people.
Bogaci ludzie myślą zupełnie inaczej niż ludzie biedni.
And if you just start to think the way rich, successful people think, soon you start to get the same results.
Jeśli zaczniesz myśleć tak jak bogaci ludzie sukcesu, wkrótce zaczniesz uzyskiwać podobne rezultaty jak oni.
It's amazing.
To jest niesamowite.
If you change your thinking, you change the whole direction of your life.
Jeśli zmieniasz sposób myślenia, zmieniasz cały kierunek swojego życia.
Okay, well, here's three of the most important types of thinking.
Oto trzy najważniejsze typy myślenia.
First of all, we have fast versus slow thinking.
Pierwsze to możemy myśleć szybko lub wolno.
Fast thinking is the way that you talk to people and drive through traffic. It's quite normal that we use fast thinking most of the time.
Najczęściej używamy szybkiego myślenia. Kiedy rozmawiamy z kimś, jedziemy gdzieś samochodem, rozmawiamy przez telefon, to jest szybkie myślenie.
It, it's very often automatic, it's intuitive, it's...
Często jest automatyczne, intuicyjne.
But slow thinking is where you <laughs> and slow down and think.
A wolne myślenie to jest takie, kiedy robisz, no, zatrzymujesz się i myślisz.
Now, when do you use slow thinking?
Kiedy stosujemy wolne myślenie?
When there are big potential consequences.
Kiedy czekają nas poważne, potencjalne konsekwencje.
Here's the discovery that one